Cześć ludzie. Gramy dalej w to coś. Escape the apartment with the elevator. Mam wi windą uciec z, z tych... Nazwał to, nazwali to wzniośle apartamenty. A to są, proszę Państwa, zwykłe P R L-owskie mieszkania w wielkiej płycie. <clears throat> Całe dzieciństwo się w takich wychowałem. I nie jestem raperem. Nie jestem. Mimo że mieszkałem wiele lat w blokach wielkich, z wielkiej płyty i <clears throat> w Lublinie na ulicy Zakopiańskiej. Ha, pozdrawiam ulicę Zakopiańską i wszystkich, którzy tam mieszkają. Dobra. Windę musiała gdzieś utknąć. <clears throat> Mhm. Nie mam pojęcia, gdzie trzeba iść, żeby tą windą uciec. Dobra, jesteśmy w tym porąbanym mieszkanku. Mam nadzieję, że nic tu się nie respawnuje. I że nic mnie nie, na, nie, na, nie naskoczy mnie. To jest jakaś winda. Tu ostatnio był jakiś świr, ale go zabiłem mocno. No, dobra, pójdźmy tu. I zobaczmy, może tu będzie winda. Nie, tu jest tylko zalany, zalane dziadostwo. No dobra. Tutaj napadła mnie pani, czy, czy pan, która się okazała panią. <clears throat> Co, butelkę mi dajesz? O, dzięki ci, Stasiu. Butelka cisowianki. Oj, reklamę zrobiłem. Ale zrobię... Czekaj, co ja, co ja wcisnąłem? A, ten guzik drugi. Staszek, jak tak, wiesz co? Jak, jak tu już tu jesteś, tu się do piwnicy idzie. Co mnie to nie interesuje. Mhm. No ostatnio jakąś windą jechaliśmy, no i, i co z tego? Kurczę, to może gdzieś na górze była ta winda. Wygląda na to, że to są dwie klatki schodowe.
Hadzia! Są dwie klatki schodowe. No. Myślałem, że to jakaś notatka na ścianie, jak w Slenderku, ale nie. To mi tu się tłucze. Ktoś tam się tłucze, ewidentnie. Notatka trzy. A, teraz jak chciałem zabić jakieś dzieciaczki, um, utknąłem w windzie na kory... In, in, in the hall, na windzie na korytarzu. So only the personnel, czy tylko, tylko personnel can access it by secret code. A. <laughs> I tylko, tylko personel zna tajny kod. I zazna, za, za, zakładam, że żaden dzieciaczek tego nie odkryje. Więc będą musieli pójść schodami. To wszystko jest zakute łańcuchami. Ciekawe, co tu się stało. No dobra, to idziemy tymi schodami. God freaking damn it. Słyszę znowu wodę. Czwarte piętro. Uwaga. Wyskakuje. Hadzia. I nic? Na czwartym piętrze i nic? Jakieś drzwi. Nie drgnął, ani drgnął. I tu już się dalej nie idzie. Co za głupi budynek. Z tamtej strony jest je-, jeszcze wyjście takie jakby na dach. Hmm. Dobra. A! Pamiętacie tajny kod na zwłokach? Cholera, bo ja nie pamiętam, nie zapisałem sobie, no. Przecież nie będę oglądał jeszcze raz tego filmu, no to już byłaby pa- paranoja. Nie zapisałeś se gdzieś? <clears throat> Może, może, może ta druga? E A czterdzieści pięć, no nie no, bez przesady, nie żartuj sobie ze mnie. Musiałeś to zapisać w jakimś sensownym miejscu, przecież ta gra nie jest aż tak głupia. Nie no, jest. Albo ja jestem taki głupi, że nie robię sobie notatek tutaj, wiecie, nie mam zeszytu takiego pamiętnika. Jaki tam był kod? Czekajcie, zaraz to odkryję. Dobra, sprawdzam jakąś kombi... No weź, weź mnie nie denerwuj. O.
Dobrze czy źle? Źle. Coś mi się zdaje, że ta gra generuje... God damn it. Generuje ten kod, kurde, za każdym razem jak ktoś gra. Więc mimo, że sprawdziłem <laughs> sobie w internecie, przyznam się tak nieśmiało, <clears throat> to najprawdopodobniej to najprawdopodobniej każdy ma swój. O, akurat trafiłem do V H S. I don't want to watch again. trzy siedem osiem dziewięć. What is that anyway? If, this is very important message, my dear friend. Dobra, wracamy tam na górę, bo jak widać nie trzeba było daleko iść. Jak tam było? trzy, siedem, osiem, dziewięć? Cholera, zapomniałem. Ale jestem, ale jestem niemądry. trzy, siedem, osiem, dziewięć. Dobrze myślałem. Teraz okazało się, że jestem niemądry, a nie wtedy. trzy, siedem, osiem, dziewięć. trzy, siedem, osiem, dziewięć. trzy, siedem, osiem, dziewięć. Człowieku, bądź poważny w końcu. trzy, siedem, osiem, dziewięć. trzy, siedem, osiem, dziewięć. I zaraz wyskoczy na nas zbrodniarz. trzy, siedem, osiem, dziewięć. Damage! Otwo- otworzyło się. Dobra, jedziemy windą. Jest to, jest to progres. Lubimy progresy wszelkiego rodzaju. Znowu kamera jakaś krzywo, staty, statyw ma krzywe, no, jedną nóżkę ma bardziej. Jest taki statyw trój, trójnożny, który ma jedną nóżkę bardziej. Trochę będę dyszał w mikrofon, ale... Bach, Stasiu przewrócił krzesełko. Bach. Wow, tutaj to jest dopiero pięknie. Co to miało znaczyć? Escape. Dobra. A, a wiem chociaż, nie wiem nawet, które to piętro. Zakratowane drzwi. Wyżej się nie da. Po schodach, a za to da się schodami niżej. Uwielbiamy schodzić schodami niżej. Jest już dziewięć minut gry, więc... Hadzia! Znam karate i, i to. I, kumi, <laughs> i kumitsu. <laughs> Ech. I wiele innych fajnych słówek po japońsku. Dobra, schodzimy jeszcze niżej, co jest zaskakujące.
Wszystko poza, pozabijane i schodzimy jeszcze niżej. Czy coś się obawiam, że to była ucieczka, ale z deszczu pod rynnę. Magazynki oczywiście zbieram. No tutaj to już w ogóle z tymi kratami to już dali po całości. Architekci. A propos architektów, będę teraz marudził na architektów, dobra? Powiem coś głupiego, znaczy głupiego, coś o głupich architektach, yy, którzy projektują trawniki i chodniki w miastach. Powiedzcie mi, czy to jest naturalne dla człowieka, żeby chodzić po kątach prostych, czyli po tak zwanych swastykach? Raczej nie. Słyszałem, że w Japonii czy, czy w Chinach, chyba w Japonii, mieli, mieli taką sprytną zasadę, że najpierw budowali bloki i teren koło bloków wysypywali czy to jakimś piachem, czy żwirem, w każdym razie orali teren. Ludzie chodzili jak chcieli i wydeptywali ścieżki siłą rzeczy. I po jakimś tygodniu, dwóch tygodniach powiedzmy, czy tam może dłużej, nie wiem, jak ścieżki były udeptane, wtedy dopiero, zamiast bawić się w jakąś architekturę i zmuszać ludzi do chodzenia po konkretnych szlakach, po prostu na miejsce ścieżek układano chodniki. Najprostsze. A u nas? Ludzie, po prostu jaki to jest absurd w niektórych momentach. Żeby pójść do śmietnika, najpierw trzeba pójść w kierunku przeciwnym do śmietnika, bo, bo chodniczek tak idzie z klatki schodowej, następnie i chodniczek zakręca i dopiero możesz wejść na drugi chodniczek, który idzie do kosza na śmieci. To jest absurd. Dobra, jestem w brzydkim miejscu, nie lubię tego miejsca. Zaraz mnie tu coś wyskoczy i będę dar paszczę. Mam nadzieję, że nie. Nie widać ani śladu magnetofonu. Żadnego magnetofoniku tu nie widać, który mógłby tu leżeć łaskawie, lecz nie leży. Jaki podły korytarz. Jest magnetofon. I w tym miejscu kończy się nasz odcinek. O, powiem wam, że tu, tu, to jakoś to miejsce mnie wkurza. Wkurza mnie to miejsce. Uff. A powiem wam najgłupszą rzecz, jaką, jaką zauważyłem a propos trawników jeszcze, <laughs> skoro mówię o trawnikach, ale ze mnie menda, ja pierniczę. E, skoro mówię o trawnikach, save game, no dobra, to ta jest najstarsza, to tutaj save'uj. E, wyobraźcie sobie, jest sobie chodnik, jest jezdnia, przejście na, dla pieszych na drugą stronę i po drugiej stronie jest sklep. Duży sklep, nie będę nazywał jego marki.
Duży sklep <clears throat> i parking. I co jest? Przechodzicie przejściem na drugą stronę i gdybyście poszli jak w mordę strzelił dalej prosto, doszlibyście do drzwi wejściowych sklepu. Nie, proszę Państwa, jest trawnik. Dwa metry trawnika wymyślił sobie architekt. Dalej jest parking i wejście do, do sklepu. I teraz, żeby ominąć trawnik, trzeba pójść jakieś pięćdziesiąt, może więcej metrów w lewo i tam chodnik zakręca i robi takim, takim, wiecie, po obwodzie parkingu. <laughs> Chociaż, kurczę, i tak wszyscy chodzą ludzie po parkingu przecież, nie? Także ten trawniczek dwumetrowy w tym miejscu naprawdę trzeba było być, kurde, mocno krótkowzrocznym, żeby wymyśleć sobie w tym miejscu właśnie yy, trawnik, a nie przedłużenie chodnika i jak w mordę strzelił do, do sklepu. Dobra, to bez komentarza to już <laughs> pozostawiam. Mam nadzieję, że wam się mimo wszystko podobało, mimo naszych narzekań, moich narzekań, przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że zechcecie obejrzeć mój następny odcinek i zostawić w komentarz pod tym czy pod następnym. Jak najbardziej chętnie przeczytam, a na co ciekawsze komentarze nie omieszkam odpisać. Dobra, co będzie za tymi drzwiami? Co będzie za tymi drzwiami? Dowiemy się w następnym odcinku, a ja je teraz otworzę, żebyście zobaczyli rąbka tajemnicy. Ha! Nie będzie tajemnicy.